Nie wszystko złoto, co się ładuje z gniazdka, czyli trzy wady i trzy zalety B M W X trzy trzydzieści E. Spokój jak w elektryku, dynamika jak w pluginie. Do dziewięćdziesięciu na godzinę jedziemy w kompletnej ciszy na prądzie. W praktyce odpalamy silnik w mieście tylko na życzenie, a jak już odpalimy, to setkę robimy w sześć i dwie dziesiąte sekundy. Z drugiej strony brak ładowania D C. A C jedenaście kilowatów nie brzmi źle, ale brak naprawdę szybkiego ładowania skazuje na dwie godziny czekania w mieście. Druga zaleta, prowadzi się to jak B M W. Silnik z przodu, bateria z tyłu, to daje całkiem niezły rozkład masy. Masy tutaj jest całkiem sporo, powyżej dwóch ton, ale nowe zawieszenie doskonale sobie z nią radzi. Niestety za kierownicy widać też nowe wnętrze, które moim zdaniem jest trochę mniej szlachetne niż w poprzedniku. Jakiś sztruks na konsoli, twarde plastiki, brak szlachetnych materiałów naokoło, czy te plastikowe klamki. To wszystko w opcji za czterysta tysięcy. Nowe B M W minimalnie urosło, jest nieco szersze, nieco dłuższe, trochę niższe, a rozstaw osi zwiększył się dosłownie o jeden milimetr. Natomiast przestrzeni na nogi i tak nie brakuje. Niestety bagażnik w pluginie jest mniejszy niż w spalinówce, ma czterysta sześćdziesiąt litrów, a to sto dwadzieścia litrów mniej niż choćby w wersji na przykład dwadzieścia i. Czy warto? Jeśli masz wallboxa i możesz ładować w domu, to tak, ale jeśli myślisz o ładowaniu na mieście, to lepiej rozejrzyj się za wersją spalinową.